Witam serdecznie, z tej strony Bartek. Jestem fizjoterapeutą. W dzisiejszym materiale filmowym pokażę Wam ćwiczenia mimiczne. Najczęstsze przyczyny porażenia nerwu twarzowego: półpasiec, borelioza, zapalenie ucha środkowego, urazy czaszkowo-mózgowe, nowotwór ślinianki przyusznej, stwardnienie rozsiane, udar mózgu. Podczas ćwiczeń korzystaj z lustra. Ćwiczenia wykonuj minimum 3 razy dziennie. Wykonuj od 10 do 15 powtórzeń w serii. Pierwsze ćwiczenie będzie polegało na wykonaniu uśmiechu. Jeśli nie dajesz rady, możesz się wspomóc palcem. W drugim ćwiczeniu będziemy robić smutną minę. Ze wspomaganiem. W ćwiczeniu numer 3 będziemy unosić brwi do góry. I wariant ze wspomaganiem. Ćwiczenie numer 4 będzie polegało na zrobieniu rozgniewanej miny. I teraz wspomaganie. W ćwiczeniu piątym dajemy buzi. Wariant ze wspomaganiem. W szóstym ćwiczeniu będziemy nabierać powietrza raz w jeden, raz w drugi policzek. W ćwiczeniu numer 7 będziemy robić kółka językiem w środku jamy ustnej.
W ćwiczeniu ósmym pokazujemy język, przesuwamy go w lewo, w prawo, a następnie robimy kółka. Ćwiczenie numer 9. Robimy karpia. W dziesiątym ćwiczeniu przesuwamy żuchwę w prawo i w lewo. Ćwiczenie numer 11. W tym ćwiczeniu wysuwamy dolną wargę do przodu, a następnie przygryzamy. I teraz ze wspomaganiem. W ćwiczeniu 12 będziemy wciągać policzki. Ze wspomaganiem. W ćwiczeniu 13 będziemy wydmuchiwać powietrze przez zamknięte usta. W ostatnim ćwiczeniu będziemy wymawiać litery A, E, U, P, D, F. Jeśli macie swoje propozycje ćwiczeń, zostawcie ich opis w komentarzu poniżej. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych materiałach filmowych.